Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Każda rzadkość broni w Fortnite. Kto jeszcze nie widział poprzednich odcinków z tej serii, to odsyłam was do opisu, gdzie znajdziecie linki do tych trzech ostatnich filmów z tej serii. Polecam je obejrzeć, bo wyszły mega fajnie. A dzisiaj gram bronią fioletową i muszę zdobyć minimum 5. miejsce. I oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, bo to nic nie kosztuje, a mnie bardzo wspiera. No dobra, to już lecimy do filmu. Dobra widzowie, już lecimy busem bojowym i gdzie mogłoby być najwięcej epickich broni? A wiem, na żółwiach, no tak. Przecież tam zawsze są jakieś, nie wiem, jakieś te bronie, jakieś niebieskie skrzynki ulepszone. W ogóle mega, mega dobry loot tam jest, a więc tam sobie polecę na te żółwie. Oj, troszeczkę dużo typków tutaj leci. No ale jakoś dam radę może. Zobaczymy, czy mi się uda. Dobra, wyląduję sobie na tym żółwiu. A może na tamto, bo tam jest... Nie, tutaj... Nie, no tutaj sobie wyląduję. Ej, no. Czemu nie ma tutaj żadnych... Nie, no nie ma tutaj żadnych ulepszonych skrzyń. Co to ma być? No dobra, podjeżdżam szybko. O kurde, tu jest typek. Biorę szybko epicką broń i uciekam. Co jest? I pum. I pum. Dead. Zobaczymy sobie tutaj jego lucik. Miał jakieś epickie broń? No niestety nie miał. Zieloną wywalam i lecę dalej na typków. Ale mega dobra ta akcja była. W sumie może tam ten typek jeszcze tam jest, to go spróbuję podjechać. Kurde, nie trafiłem. Jest, trafiłem wreszcie. No jak? Pomyślałem, że będzie taki ładny headshot. Ale na szczęście już zginął. Dobra. O, miał epicką broń na szczęście i to nawet pompę. Szkoda, że szybko, ale jest git. Podleczę się troszeczkę i chyba będę już spadał. A nie, czekajcie, jeszcze sobie tutaj sprawdzę, czy coś jest. Nie ma. Ale pewnie w tym coś jest. Pewnie... O, jest mała pompa. Uleczę się i lecę. Lecę na żółwia, bo zobaczę, czy będą jeszcze jakieś epickie bronie, czy typek już wszystkie wziął. Zobaczymy. Co to było? A to był jakiś ryk żółwia, co jest? O, dar. Co to jest za dar? Dar chciwości. Otrzymujesz dodatkowe sztabki złota z pojemników i likwidacji. To może być całkiem ciekawe. A więc biorę. Pojadę sobie jeszcze tyrolką, zobaczyć, czy coś jest fajnego na tym drugim żółwiu. No, są beczki, no to się uleczę, że skrzynka na drzewku, to sobie zniszczę to drzewko, o launchpad. To sobie go postawię, zaraz nim polecę. Chociaż tam jest jeszcze jakiś inny launchpad, ale no ale dobra.
Kurde, nie mogę otworzyć tej skrzynki. O, wreszcie. Co to jest? Nie wiem, no dobra, walić tą skrzynkę. Dobra, no to sobie polecę już tym launchpadem. Jest tutaj jeszcze coś ciekawego? Chyba nie ma nic. No, nie ma nic. Albo pojadę jeszcze tutaj zobaczyć, czy na pewno nic nie ominąłem i będziemy lecieć. Nie, na pewno już chyba nic nie ominąłem. No nie, chyba wszystko już zlutowałem, a jak nie zlutowałem, no to nic się nie stanie przecież. Dobra, nie wiem, polecę sobie na tą miejscówkę, na Wzgórza Nadziei i zobaczę, co tutaj jest ciekawego. Jakaś epicka broń może? No jest impuls, ale to i tak nawet bym mógł w każdym odcinku z tej serii. Kurde, pójdę sobie po tą skrzynkę tutaj. Zobaczymy, gdzie ona jest. A tutaj. No impulsa miała i tą pompę, której nie mogę wziąć, bo jest zielona. I auto tutaj gdzieś jeździ. O, czy Sword. Mamuta go zabija. O kurde, ma snajperkę. <laughs> Uciekam, uciekam. On może mnie zabić chyba. Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekamy, widzowie. Gdzie on? On pewnie zaraz w tej strefie zginie. Mogę się założyć w sumie. Kurde, mega mi zadał. Rzucę sobie tutaj tą bombę, będzie mnie uleczać. Kurde, snajper ma. No i gdzie on jest? Nie mogę tego przegrać, bo dopiero jest 56 osób. A teraz już 55, bo go jednak zabiłem. Hehe. I widzowie, pompę mam epicką, mega dobrą. No i glutek. No i to ja rozumiem taki lucik. Takim lucikiem to można grać. Poczekajcie, zlutować to? Nie, chyba nie będę zlutował jednak tej ciężarówki, nie będę jej lutował, bo jest w burzy już. O, zrzut otworzę sobie. O, epicka broń jest. Nie no, widzowie. My to wygrywamy. No, tam jest medalion. Jak możecie zauważyć na minimapce jest złoty krąg i teraz pytanie, lecieć tam? Nie, bo nie będę tam. No, nie będę tam leciał. No, na razie nie. Może spróbuję wycelować albo trafić w kogoś, ale nie wiem, nie, boję się trochę, żebym nie zginął przed tym top 5. Po tym to już mogę, ale przed to nie. Dobra, pojedziemy sobie gdzieś, nie wiem, gdzieś dalej. Bo tam są jakieś strzały, kurde, zlagowało mi się. Bo tam gdzieś są jakieś strzały, ale chyba burzy to nie wiem. Nie wiem, jechać tam czy nie? Chyba nie będę jechał.
O, ale za to w tamtą stronę to już będę. Bo tam też są strzały, nie wiem, czy widzicie. Znaczy teraz już nie ma, ale były. Jednak widzowie, zmiana planów, sobie tutaj gdzieś podjechałem. Nie wiem, nie mogłem po prostu zauważyć tych typków. Sobie to zniszczę i się trochę uleczę tym jakby. No i co, nie wiem, będziemy gdzieś jechać. A nie, widzowie, jednak czekajcie, tam jest niebieska skrzynia. No tam właśnie, ja chyba do niej się najpierw dostanę. Chociaż tam są typki, strzały, słyszę, ale spróbujemy. Kurde, zabudowałem sobie launchpada, mogłem polecieć, ale dobra, cóż. Będzie jakaś epicka broń, please. O, jest, tylko ta, co już ja mam. No to nieźle. Kurde, auto jedzie. Szybko uciekam. Kurde, miałem laga, nie wiem, czy widzieliście. I launchpad. I lecimy sobie, nie wiem, do auta tutaj gdzieś odjeżdżamy. O, widzę domek, wjadę w niego. Kurde. O, skrzynka niebieska. Zobaczmy, co będzie. Otwieram. Jest! Akurat epicka snajperka. No i to ja rozumiem. No i tym można grać. Kurde. <laughs> Jak ja teraz z tego wyjadę? Nie no, muszę zniszczyć. No i teraz spróbuję. O. Dobra, jadę se. O, tutaj jest jakiś typek. A, to chyba jakiś bambiczek. Dobra. Kurde. 88. No jak? Dobra, dead. To był jakiś bambiczek, widzowie. Tak sobie myślę, bo tak krążę po tej mapie ciągle, żebym może tutaj pojechał na tą miejscówkę właśnie. Bo tam są jakieś strzały. Może tam podjechać. O, tutaj też coś jest. Nie, no to tutaj podjadę. Zabiję najpierw tego typka, albo spróbuję. Jeszcze jest 13 osób, a więc nie mogę zginąć. Dobra, tu jest typek, pokonam go szybko. Co ja robię? O, 115. Kurde, on ma tą pałę. Dead. Dobra, mam jakiś dobry broń, miał ten granatnik, może sobie go wezmę. Czekajcie, brać za coś? Nie, nie wiem za co w ogóle. Wezmę sobie za to. Nie wiem. Może już będę szedł, chociaż... Nie wiem. Widzowie, zlutuję sobie te skrzynki. Szybko. Kurde. No co jest? Nie mogę tam wejść. O, wreszcie. Skrzynka jedna. Nie ma żadnej epickiej broni, tylko jest niebieska. Widzowie, nie pytajcie, dlaczego mam 135 HP, a miałem 200 przed chwilą. No. Hehe.
No tak to było. Ale dobra, nie przejmujemy się, gramy dalej. Uleczę się tutaj potką. Oto małą. No i zaraz już będzie git. Wejdę sobie do safe też. Ej, widzowie, on jest w ogóle niezlutowany. To jest dwa bitcoiny są nie wzięte. Skrzynka niebieska, no co jest? Tutaj nic tego nie lutował, jak widać. Czyli free looting. No widzowie, tutaj wszystko jest epickich broni, jest mega dużo, chociaż wszystkie tutaj, które mam. Potwieram sobie jeszcze troszeczkę, no i chyba już będę spadał. O kurde, burza jest. Nie wiem, którędy ja mogę wyjść? Ej, no co jest? Nie wiem, którędy. Co ja robię? A, tutaj jest trochę apteczkę sobie, albo nie. O, to sobie rzucę. Na pewno. W sumie nie wiem po co. Lepiej, żebym sobie poszedł. Tutaj jest dar czułości. Nie no, bo już będę szedł do strefy. Uleczyłem się trochę i nie wiem, do tym wyjściem sobie pójdę. Tym tutaj. No nie wiem, co tutaj jest coś. O, launchpad to sobie skrzynkę tylko otworzę i pójdę na launchpad. O, jeszcze są beczki, to też się uleczę. No i elegancko. Dobra, widzowie, lecimy. A może na strzał, albo w sumie nie. Autko sobie weźmiemy. Moje. Jedziemy gdzieś tam na strzały. Widzowie, tutaj jest duszek, sobie polecimy. Jo! Co jest? O, tam są strzały. Może tam polecę? Nie wiem. Gdzie polecę? Nie wiem, gdzieś do strefki sobie muszę polecieć. O, tam dalej są strzały. O, apteczka. Nie wiem, brać sobie apteczkę? Nie, nie. To mam. Bym sobie coś wyrzucił za apteczkę. Nie wiem co. Może mamut? No, poświęciłem mamut. Będzie git, mam nadzieję. Mam nadzieję, że mamut nie będzie mi aż tak potrzebny. Dobra, nie wiem, do strefy sobie jedziemy i pokażę wam, jak będzie coś ciekawego. O, gdzie tutaj jest typek jakiś? Juice WRLD chyba. No. Widzowie, spróbujemy snajperki go zabić. Ale jeszcze 6 osób, nie możemy zginąć. Jeszcze tylko jedna osoba musi zginąć. Dobra. O kurde.
Chciałbym mu tam strzelić. Tym granatem. Nie wiem, może snajperki. Kurde. Gdzie on jest? Nie wiem. W ogóle tutaj jest medalion. Jestem w krągu medaliona. Kurde, szybko. Wsiadaj, wsiadaj. Wsiadaj mi. Kurde, tam jest typek. Dobra, wsiadł mi. Tam jest typek. Ja idę do strefy i go biję. 19 auta. Dobra, podmianka szybka, autka. No i lecimy. O kurde, tutaj jest jakiś laser. Nie, no to jest grubo. To jest mega mocno. Dobra, widzę, tutaj wreszcie mogę się trochę uleczyć apteczką. Wreszcie uciekłem od tych typków. Musimy jeszcze dotrwać, no bo jest jeszcze 6 osób. Dobra, widzowie, może już wyjadę stąd. O, widzowie, 5 osób. Widzicie to? Challenge zaliczony, widzowie. No i essa. Widzowie, kolejny odcinek zaliczony. O, i 4 nawet. Może nawet możemy to wygrać, widzowie. Może. Spróbujemy. Nie wiem, może na razie będę tutaj w aucie czekał, albo wyjadę sobie. Gdzieś, nie wiem, tutaj na tych typów. Tam w ogóle jest medalion. O, strzały tam są. I ja tutaj lecę. Tam jest jakiś Juice WRLD. On zabił. 3 osoby są. Dobra, spróbuję zabić tego Juice WRLDa. Dobra, dead. I jeszcze ostatni typek został. No i gdzie on może być? Muszę to wygrać, widzowie. Muszę. Gdzie on jest? A tutaj. Dobra, widzowie, ja go muszę, nie wiem, ze snajperki albo czegoś. Kurde, zabudował się. Nie wiem, spróbuję mu to walnąć. I snajperkę potem. Kurde, on mnie też walnął. Kurde. Wsiadam. Szybko. O nie! Kurde. Dobra, lecę na niego. Dobra, widzowie, nie wiem. Albo w sumie z daleka go ze snajperki wezmę. No, będę uciekał na razie, nie wiem, gdzieś z daleka ze snajperki. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Buduję się trochę. No i nie spam, typie. Z metalu będę budował, dobra. Schowam się tutaj za kamieniem. I... Uwaga. Uwaga. Pum! Headshot. No i easy, widzowie. Easy winek. No i co? Challenge zaliczony. No i essa. Dobra, widzowie, jak sami już widzieliście, wygrałem, czyli challenge zaliczony w sumie. No to co, widzowie, zostawcie suba i lajka, jeżeli spodobał wam się ten odcinek. No a jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to niech napisze w komentarzu słowo fioletowy. Każdemu, kto napisze w komentarzu słowo fioletowy, przypnę serduszko. No to co, widzowie, już muszę się z wami żegnać. No to cześć!